I witam was w trzecim odcinku Floating Shards. Ja jestem KSSG.
A nie czwartym?
No, w czwartym, przepraszam. A nie w czwartym? W czwartym odcinku Floating Shards. W tym odcinku postanowiliśmy, że się zamienimy się rolami.
Nie, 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 nie.
Tak.
To on to wymyślił, <laughs> nie ja.
Przed filmikiem powiedziałeś, że się zgadzasz.
Ja...
Przed filmikiem powiedziałeś, że się zgadzasz, więc chodź tu.
Nie.
YoXan skończy farmę i później się zajmie trochę domkiem, a ja dzisiaj zajmę się ekspansją. O ile nie pomyliłem słów. Tak. Ja będę sobie... no, kopał.
Tak, najtrudniejsza robota jak zawsze to dla YoXana.
To najtrudniejsza robota, sam chciałeś. Tylko jeszcze, co ja tutaj sobie mogę zrobić jeszcze?
Ja chciałem iść do oceanarium. Do tej wyspy, gdzie jest ten niby ocean.
Która to jest niby?
Powyżej, tutaj.
Ta za pustynią? No to
Jak idzie się tak prosto.
ja tam idę i właśnie tam będziemy od dołu kopać. I będziemy mieć kobla i wszystko. No, YoXan! No umawialiśmy się! Odejdź.
No. <laughs> Czekaj, ja na chwilę wyciszę mikrofon.
Będzie mnie tu denerwował. Oj! Myślę, że dojdę tam do tej wyspy. Damy radę. Szkoda swoją drogą, że nie można zrobić dirtowych schodków. Fajnie by to wyglądało. Schodki takie z ziemi, albo chociaż półpłytki.
No, spoko.
O, mam stack skądś. Aha.
Fuck, coś u mnie.
O, już praktycznie jestem pod wyspą, ale to jeszcze nie to. O, tu.
A ty gdzie? O, już kopiesz.
Nie, nie kopię. Jeszcze się męczę. Za chwilę będę kopał.
O ja. Znowu!
Co? Znowu z tym pasztetem?
No i znowu wyciszył mikrofon. Oj, ten odcinek czuję, że będzie taki dziwny. Tymczasem ja muszę lecieć do chatki i myślę, że go zabiję, żeby się zrespił. Zależy, jakie ma itemki, najwyżej pozbieram.
No fuck, kurde.
O. To było dla twojego
Ta, to dla mojego dobra.
Tak, naprawdę, bo myślałem, że będziesz, że dłużej ciebie nie będzie i żebyśmy szli już spać, bo by cię ktoś tam, ktoś coś by ci tam buchło. O, Enderman. Mam cię. Dostał. Tylko nie wiem, gdzie jest. Dobra, chodź do łóżka. Do swojego. Chodź, ty do swojego, ja do swojego.
<laughs>
Leżysz?
Ale jak już zauważyłem, to już coraz mniej jest potworów tutaj niż w pierwszym odcinku, gdzie była cały czas nawalanka.
No. No to dobrze.
Enderman! Enderman!
Kończ tam tą swoją farmę, ja bym coś zjadł. Weź tam idź spłuć. Spłuć. Nakarm.
Rozmnóż.
O, rozmnóż zwierzęta w tej farmie. Ja się najem zombiaczka. No i git. Się najadłem śmierdzia.
La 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 la, chodźcie.
O, creepuś. No i buchnął, a byłem tak daleko od niego. Chamy. Ja myślę, że tą pustynię w końcu będzie można usunąć. Zbierzemy całego sanda i tyle.
Chodź może do mnie, bo pająk mnie próbuje zabić.
Masz miecz?
Nie. Bo poszłem rozmnażać, a nie zabijać.
Poszedłem.
Poszedłem.
Ale jak się gra z potworkami... Mamy na easy czy na normalu?
To na hard.
Mamy na normalu chyba serwer. Aha, jeszcze lepiej na hardzie mam serwer. To ten. To zawsze się ma miecz przy sobie. No i ktoś mnie męczy na Skype'u. No i zaraz ktoś tak dostanie, tak oberwie. Swoją drogą za pół godziny jadę. To akurat pierwszy filmik ten skończymy. Tamten się będzie renderował.
Chodźcie, świniaki.
Bardzo pięknie.
Dobra, świniak. Świniak, sialalala.
O no Boże, ktoś mi pisze na Skype'ie.
To ustawiaj się nie przeszkadzać.
No i później jak ja do ciebie dzwonię, to ty nawet nie wiesz, że ja dzwoniłem.
No.
Jak chcesz, to chodź, pomożesz mi kopać.
Fuck! Rozmnażać się.
No, czasami nie możesz, to musisz tam odczekać. Myślę, że tutaj może znajdę jakieś żelazo. Czy coś. Coś. Bo nie wiem. Tak, ja mam twój węgiel. O. O, jak fajnie. Gdzie mogę robić? Podflash. Też coś z tego. 8 patyków.
Dobra, już zaczyna się rozmnażanie.
A ja mam 33 pochodnie. I ktoś mi pisze na Skype'aju.
Skype'ie!
Na Skype'aju.
Mówi się na Skype'ie.
Skype'aju.
Ja tak mogę się z tobą kłócić, ile tylko chcesz. I będzie mocne wyzwanie nam, dla mnie, bo skopać tą całą górę.
Spoko.
Tą największą.
Damy radę. Damy radę. Już pierwszy jakby tunel taki jest przez główny taki tunel. Zaraz się zrobi poziom.
Masz tam drabinki?
Po co? Będziemy szli schodami do góry.
O.
Ewentualnie może później tymi drabinkami, ale wątpię. I żadnej fabryki kobla nie trzeba robić, nie trzeba nic hakować. Czwarty odcinek, w sumie szybko to idzie. Rozkręciłem się jak nigdy. Ktoś mi pisze na Skype'aju, no zaraz, nie wiem.
No. Może ktoś chce z tobą zrobić let's playa.
No już był jeden taki, jedna taka.
U mnie jakaś tam Martyna na kanale mi pisała, czy może ze mną ten... Nie pamiętam, czy to była Martyna, czy kto to.
I odmówiłeś?
Ale jakaś dziewczyna mi pisała, czy chcę, żebym zrobił z nią let's playa z multiplayera.
I odmówiłeś?
No.
Ty głupi jesteś. Nie wiesz, że się dziewczynom, kobietom nie odmawia?
Wiesz, po niku to ja też mogę wziąć sobie nick jak jakiejś dziewczyna, jak to okaże się, że to jest facet.
No to co? To będzie miał ciekawe przeżycie. Kawałek góry poszedł.
Dziękuję. Ale kurde, to powinna gdzieś być skrzynia.
Oj, tam na pewno gdzieś jest. Od razu mówię do ciebie, YoXan, że... Bo ty masz takie popędy, że ciebie pcha na każdą wyspę po kolei, że najpierw to skopiemy, choćbyśmy to kopali przez 15 odcinków. Najpierw to skopiemy, dopiero później wejdziemy na górę.
A wiesz, że ja już jestem tam na górze?
Jesteś u góry?
No.
Złaź na dół.
Chyba cię...
Złaź na dół.
Zero.
Masz 3 sekundy.
<laughs>
Raz.
Ale zaraz i tak ja się zabiję.
Schodzisz. Dwa. Schodzisz. Schodzisz?
No, schodzi się, schodzi się, schodzi się.
No. Już?
Schodzi się, ja się topię. Topię się.
Nie musisz. Proszę cię bardzo. Dobra, i to był ostatni raz. Już nie ma kikania się. Nie ma.
A z kim wtedy nagrasz serię?
Sam.
<laughs> Czemu? Ja chcę tylko znaleźć skrzynkę.
Ty zrób mi lepiej kill off.
I taka zabawa.
Co taka zabawa? Nagrywam 11 minut. Myślę, że tutaj ten odcinek będzie maksymalnie 20.
I...
Fajnie to wygląda. Jakbyś widział, zobaczysz sobie na filmiku u mnie, jak to fajnie wygląda, te nasze mosty wszystkie.
Tylko wiesz, później by trzeba zrobić inaczej. <coughs> Kichnięcie.
Na zdrowie.
Dziękować.
No i coś czuję, że sam sobie będę musiał zrobić tego kilofa.
Ja tu kaktusy niszczę.
Fucking shit.
Co znaczy prick? Ja, znaczy... No nie wiem, co znaczy słówko, ale co zrobiłeś?
Zabiłem się w kaktusie.
A no. I nawet leży dirt, dirt. O, kwiatek. Mój. O, creepuś. Creepy. Wiesz, że ja cię lubię, nie rób mi tego. I kostek? No ja was zar... Chodź, chodź. O, dobry, dobry creepuś. Dobry kostek. Ja pierdzielę! 300 kobla. Do widzenia.
<laughs>
I 30 pochodni. I drewno.
Ja nie wiem, co ci zrobię.
Dobra,
Ale coś strasznego.
uznajmy, że jesteśmy kwita.
Ta, kwita, kwita.
Przy okazji mam wyczyszczone EQ, bo przynajmniej nie chciało mi się czyścić. Zrobię sobie 2 kilofy i lecę kopać. Jedną łopatkę. I nawet mieczyk sobie zrobię. I wszystko drewniana stylowa. Znaczy nie, kilofy, tylko kamienne. Przynajmniej mam całe życie, bo już głodny byłem.
No i tak marnujesz ten drewno.
Oj tam. Kurde. Wiesz, co się tutaj namnożyło? No ja pierdzielę, łuk by się przydał. Strzały mamy, zobacz tylko ten, ile tego tam jest. Kostek. Jest niegroźny, widzisz?
Łapki.
Chodź, kostek. Kostek. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź.
A ty nie miałeś może pszenicy, trzciny.
Trzcina tam rośnie. Wiesz, co mi się dziwnie wydaje? Mam takie...
Pszenicy, sorry.
Jest w skrzynce, mam takie dziwne przeczucie, że ten kostek stoi tutaj za ścianą. I tam na mnie kampi. W sumie to jest zachód słońca, to może. Tutaj to jednak trzeba rozświetlić. O, spadł. Hej! No, tylko że jest tak lekko do dupy. Bo tutaj później będzie taka impreza. O. Wiesz co, już może kończymy, co?
To wszystko przez ciebie.
Chodź, już skończymy. To jest trochę renderowania, wrzucania jeszcze jest świąteczne specjale. Dobra? Lokomotofon. O, dirt. Co? Chodź.
Czekaj, czekaj, ja tu świnie próbuję rozmnożyć.
To co jakiś czas tylko możesz.
Idź, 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 świnia, świnia, idź.
Co jakiś czas tylko możesz. Chodź, chodź już tutaj. Albo ja pójdę do ciebie.
Gdzie ty jesteś? Wiesz, że tam stoi, jest creeper w tej zagrodzie, a do mnie leci pajączek. Dostał. O, już będziemy mieli na łuk. Zostaw tego creepera. To jest dalej ten zbagowany? Czy nie?
No ten, co ja jego nie widzę, a ty go widzisz.
No, chodź tu, skończymy między świniakami. Ile jest świnek? Dobra. Oj.
Nie zabij!
To była mama. Tylko raz najwyżej dostała. Dobra, chodź tu.
To są moje świniaki.
Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. No chodź tu, bo dostaniesz z szpadlem. Szpadlem w łeb.
Już.
Także żegnamy się z wami. Do zobaczenia, dziękujemy za obejrzenie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.
No, na razie.